Uwaga, wszystkie informacje podane w tym filmie są nieprawdziwe. Bioherezje mają jedynie wartość rozrywkową i są absolutnym szerzeniem misinformacji, dezinformacji, nieinformacji. Generalnie informacje nie są informacjami w tym odcinku, są fejkiem, także proszę się nie elektryzować, bo nie ma czym. Generalnie zawsze jak wprowadzam jakieś doświadczenia nowe, nowe wyniki badań w bioherezjach, zawsze mówię o tym przełom, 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 to tym razem powiem na odwrót. Dramat. To, co odkryli, to jest dramat. To nie jest przełom, to jest cofnięcie się do tyłu w rozwoju. Najnowsze badania donoszą, że malowanie sufitu na fioletowo działa kojąco na zaparcia. I to jest totalny regres, szanowni państwo, ponieważ na zaparcia są leki, a nagle się okazuje, że tych leków nie trzeba. No to to jest regres. Że te leki, które taki progres i w ogóle, że leki, że super, a teraz, że jednak, że leki nie. Kiepsko. Tak więc okazuje się, że odpowiedzią na zaparcia jest po prostu malowanie sufitu na fioletowo. Czym są zaparcia? Otóż zaparcia to jest taka sytuacja, w której masz utrudniony dostęp do częstego robienia kupy, do częstej defekacji. W skrajnych przypadkach takie najmocniejsze zaparcia to jest poniżej 2 razy na miesiąc. Czyli można na przykład w miesiącu pół raza się wysrać i uważam, że to jest dramat być pozbawionym takiej przyjemności jak robienie kupy. Myślę, że wiele osób się ze mną zgodzi, że to jest dosyć przyjemny proces w ciągu dnia, więc wyobraźcie sobie, że jest to Wam odebrane. Dla niektórych to jest, wiecie, jedyny moment, w którym, nie wiem, mogą przeglądać TikToka albo Instagrama i teraz wyobraźcie sobie, że nie ma tego momentu. Koszmar. Wystarczy pomalować sufit na fioletowo i będzie po wszystkim. Jak się domyślacie, badania były bardzo proste. Wzięto próbę osób, które mają zaparcia i które nie mają zaparć i kazano im malować sufity na różne kolory. No i się okazało, że ci, którzy mieli zaparcia i malowali sufit na fioletowo akurat, no to właśnie tym ludziom cofały się te zaparcia i już nie wracały. Natomiast jest to niebezpieczne, dlatego że na tej grupie kontrolnej, która nie miała zaparć, a malowała sufit na fioletowo, im za to te zaparcia się pojawiły. Także to jest taki plot twist w tym wszystkim, więc trzeba uważać. Jeśli planujecie pomalować swój sufit na fioletowo, to upewnijcie się, czy macie zaparcia. Jeśli nie macie, to poproście kogoś, kto je ma, żeby Wam ten sufit pomalował. Ja wiem, że wybór fioletowego sufitu jest taki nietuzinkowy, natomiast niektórzy może lubią, więc ci, którzy lubią, uważajcie. Wyższa Szkoła Sprintu w Śniegu, która znajduje się w Tczewie, opublikowała nowe badania. Badania te mówią o tym, że smyranie kazuara po piętach zwiększa prawdopodobieństwo zdobycia doktoratu z języka łemkowskiego.
Znowu ci Łemkowie, patrzcie, oni są ważni. Ostatnio była publikacja o rynku modowym w bioherezjach w języku łemkowskim. Teraz z tego języka można dostać doktorat, smyrając kazuara po piętach. I zobaczcie, to jest takie piękne, że jeżeli chcecie być specjalistami, chcecie odczytywać artykuły naukowe o rynku modowym na Żuławach, wystarczy posmyrać kazuara po piętach i wtedy macie większe szanse, żeby zdobyć doktorat z tego języka i proszę bardzo, można czytać prace naukowe w języku łemkowskim. Natomiast sprawa jest skomplikowana, ponieważ kazuary nie mają pięt. Także co z tym faktem zrobić? Otóż jest jeden kazuar, który ma pięty. Znajduje się on w zoo w Wałbrzychu. Tak więc jeśli chcecie spróbować swoich szans w języku łemkowskim z doktoratem, to Wałbrzych czeka na Was z otwartymi ramionami. Tam można pojechać, posmyrać kazuara po piętach. To jest, wiecie, jak talizman szczęścia. Po prostu nagle perspektywy z językiem łemkowskim się otwierają. Podobno jak ktoś chce się rekrutować na studia z języka łemkowskiego, to jak w podaniu napisze inne osiągnięcia, smyrałem kazuara po piętach, to nie przyjmują od razu, bez względu na wynik matury. W sensie, wiadomo, wynik matury trzeba mieć, natomiast tyle wystarczy i po prostu mieć maturę jakąkolwiek, zdaną na byle jak, więc jeśli ktoś słabo zdał, to może posmyrać kazuara po piętach i pójść studiować język łemkowski, potem zrobić z tego doktorat. Podobno są z tego dobre pieniądze. Podobno. Natomiast tak, no to jest, wiecie, jak ze studiami muzycznymi, nie? Nie liczy się, czy jesteś inteligentny, tylko czy umiesz dobrze złapać. Akurat jeżeli chodzi o język łemkowski, to chodzi o to, czy potrafisz złapać kazuara za piętę. Uniwersytet Przemysłu Tekstylnego w Berlinie opublikował druzgocące wyniki badań. Oto wycinanie krzywych kółek z kartki powoduje niewielkie trzęsienia ziemi na kontynencie afrykańskim. To jest faktycznie o tyle druzgocące, o ile jesteśmy świadomi tego, ile jest dzieci w szkołach i ile dzieci w szkołach krzywo wycina kółka. Myślę, że wszystkie, albo prawie wszystkie. Większość, zdecydowana większość. Także większość katastrof takich naturalnych to w Afryce są z powodu naszej edukacji, tego, że dzieci w szkołach krzywo wycinają kółka. Ale jak rozumiecie, to nie tylko dzieci, również dorośli. Jeśli dorośli wycinają krzywe kółka, no to też. Jak zrobiono badania? Otóż badania polegały na tym, że rozpuszczono informację do wszystkich szkół na całym świecie, że na jeden dzień jakby zamrażamy wycinanie kółek z kartki. Że nie robimy tego. Żadnego wycinania kółek z kartki. Był zakaz. I wszystkie szkoły na całym świecie, wyście nawet o tym nie wiedzieli, bo to taki, wiecie, spisek rządów był, ale generalnie jakby zero wycinania kółek z kartki. I okazało się, że w momencie, kiedy cały świat przestał wycinać kółka z kartki, to ustały wszystkie anomalie na kontynencie afrykańskim.
Po czym w laboratorium, w ściśle kontrolowanych laboratoryjnych warunkach, jeden człowiek, jeden naukowiec zaczął bardzo krzywo, bardzo krzywo wycinać kółko w kartce. I dosłownie w momencie, kiedy zaczął, w Somalii rozpętało się takie trzęsienie ziemi, że zasypało połowę studni. Padło pytanie, przecież powiedzieliśmy, że niewielkie trzęsienia ziemi. No tak, trzęsienia ziemi były niewielkie, ale wiecie, dużo niewielkich trzęsień ziemi będzie powodowało to, że wiele studni się zasypie. No bo wiesz, drobne trzęsienie ziemi, a tu kamyczek leci, tu piaseczek leci i tak wiecie, ziarnko do ziarnka i zbierze się miarka. Także zebrała się taka miarka, że połowa studni w Somalii została zasypana. Także uważajcie na to, jak tniecie kartki, ponieważ wasza dokładność może przesądzić o tym, czy ktoś przeżył, czy nie przeżył. To na waszych rękach przez krzywe wycinanie kółek z kartki może być krew niewinnych. Politechnika Leśna w Uskanie, która leży w Chile, dowiodła ostatnio niezwykłej i niesamowitej rzeczy. Otóż odgryzanie głowy szerszeniom zwiększa stopień feminizacji na obszarach rolniczych. Jak w ogóle powstały te badania? W ogóle skąd pomysł na takie badania? Skąd pomysł na odgryzanie głowy szerszeniom? Otóż sytuacja była taka, że w regionie tym, w Chile właśnie, nastał wielki głód i nie było co jeść. Jedyne co było, to chilijskie szerszenie. To było to, co było do jedzenia. Także postanowiono zrobić z tego użytek, więc przy okazji trochę badano tych ludzi, którzy te szerszenie zjadali. Tak więc była grupa wyłącznie mężczyzn z pewnej chilijskiej wioski, którzy zajadali się tymi głowami szerszeni. Okazało się wtedy, że głowy tych szerszeni są toksyczne, są trujące. I z tego powodu ci faceci po prostu wszyscy poumierali. No a jak wszyscy faceci w wiosce poumierali, no to zostały same baby, a pole ktoś musiał obrobić. Także kobiety zaczęły pracować na polu i stąd właśnie odgryzanie głowy szerszeniom zwiększa stopień feminizacji na obszarach rolniczych. No jakby faceci zjedli, a efektem tego jest to, że teraz kobiety pracują tam w polu. Także współczynnik feminizacji od zera do bohatera. Po prostu nie było żadnych kobiet w rolnictwie w Chile, a teraz są wszystkie. Co prawda Chile teraz przeżywają seksmisję i plagę partenogenezy. Kobiety rozmnażają się same z siebie, z niezapłodnionej komórki jajowej, bo po prostu nie ma chłopów. Także jest mały problem, więc taka plaga partenogenezy się rozpanoszyła po Chile. Natomiast tak, kobiety na kombajny, myślę, że wszyscy jesteśmy z tego powodu zadowoleni. W końcu nastało równouprawnienie, a wystarczyło tylko tyle, żeby wytłuc wszystkich mężczyzn.
Wyższa Szkoła Wychowania Kotów, to jest jej profesor, profesor Batman. Tenże profesor Batman zajął się biologią zachowań kryminalnych. I można przyznać, że naprawdę zbadał bardzo ciężki przypadek przestępstw. Otóż badał ludzi, psychopatów, którzy biorą APAP noc w dzień. No i się zastanawiał, jakie są konsekwencje tak bardzo skrajnie kryminalnych zachowań. I co się okazało? Wyższa Szkoła Wychowania Kotów opublikowała badania, które donoszą, że branie apapu noc w dzień powoduje silne deszcze monsunowe w Szwajcarii. I jest to naprawdę oksymoron, dlatego że jak to deszcze monsunowe w Szwajcarii? Przecież monsuny to w ogóle inna część świata. Jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że jak monsuny, no to raczej Azja, a nie środek Europy. Przecież gdzie Szwajcaria, a gdzie Azja, gdzie monsuny, a gdzie Alpy. Albo możecie jeszcze powiedzieć, ja nigdy nie słyszałem o monsunie w Szwajcarii i tak dalej, i tak dalej. No słuchajcie, branie apapu noc w dzień jest na tyle rzadkim wykroczeniem, na tyle rzadkim przestępstwem, że to się, wiecie, po prostu zdarza raz na milion. I ludzie nie obserwują takich rzeczy na co dzień, bo to się po prostu na co dzień nie zdarza. Najwięksi kryminaliści nie mają psychy brać apapu noc w dzień. Ale są tacy. Są tacy. I wiecie, jest to wytłumaczone konkretnymi procesami fizyko-chemicznymi. Zjedzenie apapu noc w dzień powoduje tak ogromną wyrwę energetyczną w ekosystemach, w strukturze świata, tak bardzo to nadszarpuje równowagę we wszechświecie, że świat wariuje, świat nie wie, co ze sobą zrobić. I wtedy właśnie przychodzi monsun do Szwajcarii. Właśnie tam, w góry, w Alpy. Tak to właśnie jest, dlatego gorący apel, gorący apel, bo tu wielu Szwajcarów może zginąć. Dlatego gorący, gorący apel. Błagam was, ludzie, nie zażywajcie apapu noc w dzień. To by było po prostu przegięcie. Nie przeginajcie. Bądźcie zdrowi. Dziękuję, dobranoc. Wyższa Szkoła Sprintu w Tczewie przeprowadziła... <laughs>
Sprintu w śniegu.
A, tak, sprintu w Tczewie.